Mamy luty dwa tysiące czwarty, jak sprzątałem w piwnicy, to znalazłem szampana z dwa tysiące drugiego. Zostałem wygoniony z kuchni. Wyszczał był dość spory. Zapach prawidłowy jeszcze.
Wigor multiwitamina z adaptogenami, ashwagandą i reishi. Zobacz efekt w trzydzieści dni albo zwrócimy Ci pieniądze.
Konsystencja jest ok.
Nowe podejście do zdrowia.
Po usłyszeniu rad kolegów, Henry i Kelly mogą wracać do pracy. Greg sprowadził mnie na ziemię, ale nadal myślę o ciężkim sprzęcie.
Coś takie małe, słodkie.
Kto ryzykuje, ten zarabia, ale mówię to już z mniejszym przekonaniem. Wcześniej był bardziej zadziorny i uparty, teraz woli przemyśleć sprawę. Ostatni przystanek miesięcznej podróży znajduje się pięćdziesiąt kilometrów dalej. Kelly i Henry wrócą do realizacji celu, jakim jest sześćdziesiąt uncji złota. Znajdujemy małe samorodki. Musimy iść na całość, żeby zarobić.
Będę chyba żyć. Najwyżej sraka będzie.
Kolejny.